You, you on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, this babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot.
Cześć, witajcie. W tym filmie opowiem trochę o butach roboczych. Trochę, bo niespecjalnie chciałbym, żeby to wyglądało jak jakaś prezentacja. Raczej bym chciał przekazać informacje, które zauważyłem podczas testu porównania tych butów. Od jakiegoś czasu, odkąd mam w sumie te buty, pracuję sobie na zmianę w różnych butkach. Oprócz tego mam jeszcze na nogach jedne Solid Geary Hydra G T X. Bardzo drogie buty, bardzo porządne buty, o których też tam dwa słowa mogę powiedzieć. I zaczniemy sobie od butków Albatros, moi drodzy. Buty Albatros, które jak zobaczyłem, to nie do końca mi się to spodobało, bo ta podeszwa mi tu się nie podobała. I ogólnie raczej wolę buty, które mają podeszwę, no taką gładką, prostą. Tak naprawdę, kurczę, nie wiem czemu, bo one wszystkie są podniesione i buty robocze tak są konstruowane, szczególnie te lepsze, że one właśnie są podniesione trochę na pięcie, no bo ludzka stopa sobie poradzi, jak spadniesz na paluszki, to sobie przeamortyzujesz, a jak spadniesz na piętę, no to już jest pewien problem. Również po całym dniu, to też z własnego doświadczenia niestety, po całym dniu w kiepskich butach, nieamortyzowanych, nie, bez jakiejś tam specjalnej pianki i tak dalej, w, ty, w tym bucie wkładki, podeszwy, no to już koło dwunastej się modlisz, żeby ten dzień się skończył, a <laughs> jak cudem dojdziesz do domu, ściągniesz buty, to jest ulga, jakbyś, nie wiem, cały dzień na łyżwach jeździł albo pracował w tych łyżwach czy, czy, czy w rolkach. No katastrofa po prostu. E, dlatego też warto jest celować w buty e, dobre, dobre buty robocze. E, I dobre buty robocze mamy dzisiaj na stole trzysta pięćdziesiąt złotych. No dobra, ktoś powie, chłopie, czyś ty się wściekł, trzysta pięćdziesiąt złotych. No, dobra, okej. Ale są buty robocze za dużo więcej kasy i też są na tym stole oczywiście. Ym, moja półka cenowa to jest właśnie tak od trzystu pięćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu złotych za buty. Wiadomo, że można sobie kupić tam i za, nie wiem, tysiaka, ale ja osobiście raczej, gdybym, to, to są te buty, ja je mam za darmo do testu, z Baltic B H P kropka P L oczywiście. Natomiast gdybym miał celować, to raczej bym celował w tą stronę niż w tą stronę, gdybym miał sam zapłacić. Ponieważ ym, wolę mieć dwie pary. Też wam troszeczkę o tym opowiem. Osobiście wolę mieć dwie pary na zmianę. Buty Albatros. Już wam mówię. Butek Albatros Yy, Taraval Black S trzy Low. trzysta czterdzieści złotych, a kosztował cztery stówki. Czy katalogowo, nie? czterysta złotych, a teraz trzysta trzydzieści trzy mają na sklepie Baltic B H P kropka P L. I, yy, no, S trzy, bardzo lekkie, elastyczne, tylko pięćset czterdzieści gram, podnosek z włókna szklanego, elastyczna wkładka antyprzebiciowa, wykonana z wytrzymałej mikrofibry, oddychająca wyściółka, no wszystko, wszystko elastyczne i tak dalej, amortyzujące. To nie będę Wam, y, o każdym bucie czytał. Przeczytacie sobie albo zobaczycie filmik na Baltic B H P kropka P L, jeżeli sobie tam przejdziecie. Linki są oczywiście w opisie. But, moi drodzy, który jest bardzo wygodny. Wbrew pozorom tani but, ale ultra wygodny. I to miejsce, nawet nie czytałem o tym, y, a, y, dopiero dzisiaj, nie? A jak wlazłem na drabinę, to się kapnąłem, że tutaj po prostu ta drabinka się odnajduje. Pyk, idealnie. I stoisz na drabince bezpiecznie, tak się czujesz jakby, e, pewnie na drabinie. Fajne, fajne rozwiązanie. E, jakiś plus tej podeszwy, która ma tutaj ten, tą przerwę podniesioną, piętę i tak dalej. E, ta podniesiona pięta, tak jak już mówiłem, tam jest miejsce, które się musi poddawać przy jakiejś tam pracy, przy uderzeniu i tak dalej. I faktycznie to się sprawdza. E, miękka wyściółka, od-, oddychająca z takiej syntetycznej, e, jakiejś tkaniny czy dzianiny, bo to jest ładnie poukładane tutaj w środku. Język, który ma tam jakieś zabezpieczenie tutaj po boku, żeby się tam nie dostał, powiedzmy, kurz, brud, nie nasypało się, więc jest to zabezpieczone, ogarnięte, ale raczej nie przed wilgocią. Jeżeli woda się tutaj naleje, to pewnie się tam dostanie. Natomiast tutaj mikrofibra, która, y, z której jest but wykonany, nie ma szwów i w żadnym z tych butów tutaj na stole, y, nie mamy szwów w okolicy zgięcia palców, co jest bardzo fajne. Bardzo fajne, bardzo wygodne również. Y, To, co można powiedzieć o sznurówkach, to to, że są bezproblemowe. Nawet jak coś się stanie, nawet jak, wiecie, ona się zepsuje, no to dziecko sobie wymieni sznurówkę, nie? Z zapięciem boa jest trochę inaczej. Są do tego tam jakieś elementy, części, można to serwisować, wymieniać i tak dalej, naprawiać. Natomiast sznurówka, no co wam będę tłumaczył? Najprostszy, naj, e, taki najpewniejszy temat, nie? E, natomiast dłużej się wiąże sznurówkę niż zamyka zapięcie boa. E, problemy przy otwarciu przypadkowym albo rozwiązaniu buta podobne, ten się trochę poluzuje, czasami się rozwiąże, a tutaj potrafi pstryk otworzyć się, bo zahaczymy o coś. No ale wtedy musicie sobie docisnąć i, i przekręcić, a tutaj trzeba stanąć i się tam, e, zasznurować na nowo, no nie?
Dobra, ten but y, ma podeszwę bardzo ładnie wykonaną i fajnie podniesioną tutaj w okolicy pięty. Pozamykany jest fajnie tą podeszwą. Boki też są y, no, dość wysoko, bym powiedział, chociaż porównywa-, porównywa-, porównywalnie, y, no nie porównywalnie, dobra, bo te kolejne akurat nie mają, może do Solid Gearów trochę po-, podobnie. I T P U tutaj na przodzie i to jest najbardziej zamknięty, zabudowany but na nosku. Y, I to też polecę do prac na y, kolanach na przykład takiego buta, nie? Sobie wybrać, który ma tutaj tą gumę na przodzie taką najsensowniejszą. Dlaczego? No bo po prostu się przecierają te buty. Po prostu się przecierają. Zwróćcie uwagę na to, żeby but był z jakimś systemem anty, yy, no, antyprzebiciowym, dobra, yy, amortyzującym. Zwróćcie uwagę, jeżeli pracujecie na kolanach, żeby był zabezpieczony ten nosek odpowiednio. A reszta to tam. Myślę, że każdy producent ma jakieś swoje rozwiązania, jakieś swoje technologie. Ten but jest fajny i w tej cenie polecę te buty. Naprawdę są bardzo ciekawe. Buty Sir. To kosztuje czterysta pięćdziesiąt chyba teraz na BalticBHP. Natomiast przeceniony bucik z ceny katalogowej jest skreślona katalogowa oczywiście sześćset pięćdziesiąt. No to mamy bucik już o półeczkę wyżej, no nie? Konkretny but, który ma bardzo ciekawe rozwiązania. Sir Safety Tonga S trzy. Znowu S trzy. Boa, mikrofibra, kompozyt i inne głupoty. Już Wam mówię, o co chodzi. Moi drodzy, to są buty, które świadomie czy podświadomie wybierałem najczęściej i najchętniej w nich pracowałem. Wyglądają bardzo kosmicznie ciekawie, bym powiedział, ale spoko, całkiem fajnie się w nich czuję. Nie, nie, nie czułem się jakoś tak, że wiecie, kurczę, co ja mam na nogach, czemu wszyscy się na mieście na mnie patrzą, jak tam gdzieś się poruszają przy hurtowni. Nie. Bardzo naprawdę fajne buty, świetnie wykonane. E, bardzo ciekawa ta podeszwa, bo to jest miękkie, to pod palcami czuć, że to jest miękkie. Podeszwa wystaje z tyłu. Oczywiście jest podniesiona e, napięcie, no nie, więc mamy tutaj więcej, e, więcej tej, tej podeszwy jeszcze amortyzującej. To, że to jest wypuszczone z tyłu delikatnie, również powoduje, że ten but podczas chodzenia się nam poddaje i to dość ciekawie się zachowuje. Naprawdę trzeba powiedzieć, że buty są ultra wygodne. Do tego ta mikrofibra, która z przodu znowu nie ma szwów i zapięcie boa, które bardzo szybko dociąga tego buta, oraz tutaj już z tej mikrofibry język wszyty tak, że nic się nie nasypie, ale też nie powinno się nalać, jeżeli byśmy tylko przeszli przez wodę. Jak będziecie stać, no to wiadomo, że tam to nie jest but typowo do pracy, do pracy we wodzie, nie? No ale jeżeli przejdziecie przez kałużę z wodą i się zdarzy, że tam się gdzieś ta woda tutaj dostanie, no to ona się nie naleje, po prostu sobie spłynie po tym buciku i nic wielkiego się nie dzieje.
Wybierałbym do prac, gdzie pracujemy z jakimiś masami, jakimiś takimi rzeczami, które czasami ciapną na buta i trzeba to doczyścić. Raczej buty właśnie bez tych szwów tutaj, bo im mniej gadżetów na bucie, tym szybciej, łatwiej to wyczyścimy po prostu. Podeszwa ultra amortyzu-, amortyzująca i ultra mięciutka, wygodna. Chodzisz, kucasz, chłopie, rewelacja. Te buty gdzieś najbardziej mi podeszły i tak jak mówię, świadomie czy nieświadomie przy tym teście, chyba najwięcej dni w tych butach po prostu spędziłem. Spędzając czas w tych butkach, pracując na kolanach, zauważyłem sobie, że one tutaj na tej drugiej warstwie mikrofibry, no bo to jest jakby znowu mikrofibra naszyta, no potrafią się tam trochę przecierać, nie? Jakby no widać zużycie, nie że się przetarły na wylot, widać zużycie. Osobiście powiem, że do tych prac, które ja wykonywałem na kolanach akurat, ta guma mogłaby być wyżej i wtedy nie, takie fajnie podniesione jakieś coś z przodu. One by się wtedy odnalazły przy większej ilości tematów jakby. Podnosek aluminiowy tutaj jest, z tego co pamiętam, trochę elementów odblaskowych, ale naprawdę wyjątkowo ciekawy, poważny, ultra wygodny bucik. Jak będzie z wytrzymałością tych butów, nie jestem w stanie powiedzieć. No ciężko by było, wiecie, też robić film i, i, i mówić, że te wytrzymały pięć lat, a te tylko rok, nie? Trudny temat, bo też każdy ma inne podejście, każdy inaczej pracuje w innych warunkach. Myślę, że trzeba dopasować buta pod siebie. Solid Geary. One kosztują już dużo więcej. Solid Geary, moi drodzy, se kosztują w tym momencie siedemset. Znaczy w tym momencie piszę, że są wyprzedane, więc nie wiem, czy jest seria, ale to pomijam temat jakby dostępności. siedemset trzydzieści dziewięć z katalogowej osiemset sześćdziesiąt. No, siedemset czterdzieści osiem, osiemset sześćdziesiąt. I teraz tak, tutaj ta mikrofibra, ona jest taka trochę bardziej zamszowa. No to wygląda pięknie, nie? Bucik naprawdę fajnie. Znowu nie ma tego szwu tutaj żadnego na przodzie. Ciekawie rozegrany, kolorystycznie, designersko, super but. Zapięcie była przeniesione na bok, co też takie ciekawe jest. No, bardzo ciekawy, sympatyczny but. Pięta trochę podniesiona, lekkie tutaj wgłębienie na środku stopy, które się znowu znajduje, zna-, odnajduje, powiedzmy, przy pracy na drabinie. Tasiemki, przez które jest przeciągnięta, przewleczona linka do boa, a tutaj elementy plastikowe, przez które jest przeciągnięta linka do boa. Nie? I tu tam sobie dociągamy. Język wykonany z jakiegoś materiału. To jest materiał, to jest taka dzianina, jakby tkanina, Kurczę, chyba jest, chyba dzianina, ciężko powiedzieć. No i wszyta mikrofibra tutaj, żeby się nam kurz brud nie dostawał do środka. Ale to jest kurz brud, bo z, z wilgocią nie wiem, jak to, jakby to ogarnęło. Na pewno ten język nasiąknie trochę, no nie? To nie są buty po raz kolejny do prac, gdzie stalibyśmy we wodzie, ale jak wleziecie do kałuży i spłynie ta woda, no to myślę, że nie powinno się nic tutaj wielkiego, wielkiego stać. Taki but w takiej klasycznej formie, ale z pazurem. Świetnie wykonany bucik premium. No cena też mówi, że jest to but premium. Dobra, ta antypoślizgowa podeszwa wywija się nam tutaj na ten przód i do tego mamy T P U, który nam zamyka na tym, na przodzie, na nosku jakby trochę tego buta i myślę, że wystarczająco, żeby go nie uszkodzić przy pracach na kolanach. Po prostu. Sympatycznie wyglądający but, z którego na pewno będziecie zadowoleni. Siłą rzeczy, no jak sobie ktoś zapłaci tam siedemset pięćdziesiąt za butka, to musi być zadowolony. Nie wolno wtedy marudzić. Absolutnie. Hydra. Hydra jest obrzydliwie droga. Nie pamiętam dokładnie w jakich, w jakich warunkach i skąd ja tego buta mam. Jakaś promocja była, jakieś testowanie, jakieś coś. I to jest but, który kosztował wyprzedażowo, czyli czy w regularnej cenie na sklepie Baltic B H P, albo może najniższej cenie na Baltic B H P, tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. <laughs> A katalogowo dwa tysiące czterdzieści. No to mówię, to jest obrzydliwie wysoka cena. Nie wiem, ile wysoki kosztuje but, to już w ogóle będzie, będzie cena chora. No, moi drodzy, ale but jest na takiej petardzie. Vibram, Gore-Tex i te wszystkie inne materiały, które tam w butach najlepsze możemy użyć. Ma y, wkładka antyprzebiciowa, tam oddychające historie, amortyzacja, wszystko jest, wszystko się w tym bucie zgadza, wygląda rewelacyjnie, ripstop, yy, no ekstra but. I tego buta, powiem Wam szczerze, jak go ubierałem, a jeszcze miałem jakieś buty jedne chyba Albatrosy? Nie pamiętam teraz, co to miałem jeszcze. To wiem, że jak w tamtych pracowałem, no to tak, no fajnie mi się w nich pracowało w ogóle, ale w tych to na takie turbocioranie szedłem. Na jakieś wyburzenia, na jakieś takie naprawdę, bo ten but budzi zaufanie i on tutaj ma z włókna szklanego chyba podnosek, z tego co kojarzę. Ta mikrofibra tutaj, patrzcie się, jak to jest zabudowane, taką kawałem takiej grubej gumy. No Nie ma lipy. Nie ma lipy. Dobra. Jedyne co w tym bucie zauważam i przy moich pracach, to to, że on tutaj jest bardzo ciekawie poprzeszywany i ma pełno zakamarków, w których brud albo jak spadnie klej czy gładź się nam tam zatrzyma, nie? I, no i to czyszczenie jest trochę inne. Aczkolwiek ja każdego dnia, jak mi coś spadło, po prostu szczota, szczota, czyszczenie, szorowanie. No i on, widzicie, że wygląda całkowicie spoko, mimo tego, że tam ileś tych robót w nim zrobiłem, ale nie pracowałem cały czas w tym bucie. No jednak mimo wszystko szkoda do takich, do takich prac, w których buty bardzo, bardzo się niszczyły, ale widać tutaj ślady jakiegoś kleju w zakamarkach, czy, czy jakichś innych zapraw. Jak najbardziej. W tych butach można pracować w tematach mokrych, czyli jak tam macie, nie wiem, mycie myjką albo jakieś inne tematy, no to spokojnie, bo to są buty przystosowane do takich, do takich tematów. Tu jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, ponieważ pasek, który trzyma nam jakby, tutaj to boa ma te plastiki znowu, nie tak jak w tych poprzednich, tylko są plastiki, ale one są złapane tasiemką, nie? Ta tasiemka przechodzi pod materiałem, tutaj akurat jak jest ten napis, wychodzi tu i łapie nam z tyłu. To jakby zamyka tego buta na stopie tak, że jeszcze tą piętę do, do, dociąga. Może nie jakoś strasznie, ale w ten sposób to działa, że zamyka nam tego buta totalnie na, na stopie. No, świetny jest, no ale to nie wiem, czy nie trzeba by było już kredytować takiego buta i na raty chyba kupować. No, żartuję sobie. Ktoś jak potrzebuje, oczywiście wybierze pewnie taki poważny bucik, takie obuwie, które będzie spełniało jego oczekiwania. Moje oczekiwania y, spełniają buty zdecydowanie te trzy pary, które są na, na stole. Nie wiem jak z wytrzymałością, jak długo wytrzymają i tak dalej, no ale to też w zależności od tego, jak będziemy szanować, jakie prace będziemy wykonywać. Do cięższych tematów ultra wygodne, no i solid geary, bo wszyscy pewnie te solid geary kojarzą i, i lubią. Bardzo fajne buty, świetnie wyglądające, mega wygodne. Po raz, po raz kolejny to powtórzę. Czekam na komentarze, jak u Was, jakie buty, jaka marka, jakie problemy, co polecicie, czego kompletnie, totalnie nie polecicie, bo to są bardzo cenne informacje. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy, trzymajcie się, hej!
Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic.